Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z filmem pod tytułem Zapowiedzi roku 2023, których się naprawdę nie mogę doczekać, bo tak sobie przedtem przeglądałam tego Empika z tymi zapowiedziami i myślałam sobie, o wow, o wow! Więc co? Bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Jak widzicie, dzisiaj tak na luzie, koczek tutaj, koczek tutaj, wszystko na luzie. Ja ogarnęłam sprzątanie w pokoju, więc teraz pora zrobić jakąś przyjemność, czyli właśnie nagrywanie z wami. A pierwsza książka, jaką tutaj będziemy mieli, to Arystoteles i Dante przepadają w toni życia. No, ja wam powiem tak, że ja się tej premiery bardzo nie mogę doczekać, ale tutaj chwila prywaty. Wczoraj dostałyśmy prezenty od babci z Ameryki, no nie? I <laughs> a <laughs> jak dobrze możecie wiedzieć, ja pierwszy tom Arystoteles i Dante już czytałam, ale mam po angielsku pierwszy tom i jeszcze nie wiem, co z nim zrobię. Tak się zastanawiam, może wam zrobię rozdanie na Instagramie, jeśli ktoś nie wie, Zaczytana 2010. Właśnie się zastanawiam, czy nie zrobić wam rozdania, ale tego to jeszcze nie jestem na 100% pewna, ale o, drugi tom! Drugi tom! A, ale ja jestem podekscytowana, I'm very so exciting. Bo nie wiem jeszcze, kiedy będę czytała ten tom, ale on jest mega gruby. Jak o ten tutaj ma z 300 stron, a ten po polsku, ile ma on po polsku? No, też 300, dobra. Jak ten ma 497, to ciekawe, ile będzie miał ten, no polski. Bo pewnie z 600 może mieć. Ale teraz, o, <laughs> właśnie jeszcze jedno. Jeszcze The Interbird Logic on My Life. To jest ta książka tego samego autora, ale po prostu inna historia, która szczerze bardzo mnie zainteresowała. Dobrze, ale teraz szybciutko, czyli drugi tom Ari i Dante. Ja na razie Wam pokażę to angielskie po prostu wydanie, bo to jest ta sama książka, tylko w innym języku. Drugi tom Arystoteles i Dante opowiada o tym, że Ari i Dante już nie chcą dalej żyć w mroku, nie chcą żyć w mroku tego, kim naprawdę są i chcą się troszeczkę ujawnić, coś takiego. Jakby szczerze nie czytałam jeszcze za bardzo opisu, co to była za książka, ale może ja wam przeczytam po angielsku, to umie po angielsku zrozumie, jak to nie. Ale właśnie zdaje mi się, że to tłumaczenie po polsku jest troszeczkę inne niż po angielsku, bo po polsku to jest Arystoteles i Dante przepadają w toni życia, a Tutaj bardziej, jak sobie to tak tłumaczyłam, to bardziej wychodzi, że Arystoteles i Dante jeżdżą, podróżują po wodach wszechświata, coś takiego. Więc nie wiem, czy to jest bardziej przepadają w toni życia. I don't know. Ale dobrze. Nie wiem, czy wam mówiłam, jest to premiera 11 stycznia, czyli ta piękna data z samymi jedynkami. No co, ja za drugi tom się na pewno zabiorę, ale pierwszy też po polsku, też możliwe, że z chęcią zakupię. Dobrze, kolejna książka, jaką tutaj mamy, to będzie, już się to nawet wam odsunę, to jest Wszyscy jesteśmy łotrami, które będzie wydawane u wydawnictwa Young i o Boże, ja czytałam ten opis, ale on jest fantastyczny. Jakby, może wam szybko opowiem, o czym to jest, że raz na 40 lat wznosi się krwawy księżyc. Krwawy księżyc i wtedy jakby taka kurtyna się odsłania i są mistrzostwa jakby całego świata. Są mistrzostwa świata właśnie w ten krwawy księżyc, w których można wygrać dostęp do bardzo nieosiągalnej magii, ale w tym roku dzieją się inne rzeczy, ponieważ zawodnicy dowiadują się, jakie mogą być rzeczy na tym turnieju i mogą oni albo iść ze wskazówkami zegara, albo mogą sprawić, że zmienią swoją przyszłość na zawsze. Jak dla mnie jest mega ciekawe, a nie właśnie nie wiem, czy wiecie, ja lubię właśnie bardzo takie klimaty. Jakby po czytaniu Legendy to I love, kocham całym sercem. Dobrze. Kolejna książka, tutaj będzie, ja szczerze słyszałam od niej raz od Toli, ale teraz sama ją chcę strasznie przeczytać. O, co to za muszka jest? Więc to jest ogólnie książka Cieszę się, że moja mama umarła. Nie pamiętam teraz, kto ją napisał, ale wiem, że to jest jakaś słynna amerykańska pisarka. O właśnie, teraz jeszcze szybciutka. Wszyscy jesteśmy łotrami, premiera 25 stycznia. Dobrze, ale już wracając do Cieszę się, że moja mama umarła, to jest właśnie o aktorce, która stała się bardzo, ale to bardzo znana, bardzo sławna i to opisuje trochę jej historię życia. Jak możemy się domyślić po tytule, ta historia jej życia, no nie jest za ciekawa, bo sam tytuł o tym mówi, ale mamy tutaj historię tego, że ona już od najmłodszych lat chciała zostać pisarką, jednak niestety jej mama miała wobec niej inne plany, ponieważ w wieku 6 lat wzięła no pierwszy casting i od wtedy zaczęła się jej przygoda z no, z aktorstwem. I niektórzy mogą pomyśleć, super, fajnie, problem z głowy, dzięki mamie staniesz się sławna, ale u niej to tak nie za bardzo działało, ponieważ mama przystosowywała jej dietę, bez przerwy pilnowała, żeby chudła. Pilnowała też bardzo jej wagi, ważyła ją 5 razy dziennie i do tego jeszcze sprawiała, że jej okres dojrzewania się opóźniał, a myła ją sama do 15, do 16 roku życia, więc ta historia może być bardzo, ale to bardzo interesująca, a ja z chęcią bym coś takiego przeczytała. Więc myślę, że też, bo wiecie, jednak nie zawsze aktorki i aktorzy mają tak interesujące historie, a tutaj jeszcze nasza aktorka zmagała się z niedoborem odżywiania, teraz sobie nie przypomnę, jak to się nazywało, ale wiecie, że po prostu nie chciała jeść i się potem z tym zmagała. I co, no naprawdę, naprawdę niesamowite, bo to taka historia zdarza się bardzo rzadko, a zazwyczaj jak już są jakieś złe historie, to głównymi złoczyńcami, nie oczywiście we wszystkich, ale w wielu są ojcowie. Więc tutaj jest troszeczkę taka odskocznia od tego wszystkiego, co było i tym razem patrzymy, jak to mama jest tym złym bohaterem. Dobrze, kolejna książka to jest Solitaire Alice Oseman, czyli jak każdy z Was dobrze wie. Kurczę, czekajcie, bo o! Zapomniałam wam znowu powiedzieć premiera. Cieszę się, że moja mama umarła. Cieszę się, że moja mama umarła i jest to 24 stycznia. Dobrze, już jak już mówiłam, Solitaire Alice Oseman jest to książka, nowelka z serii Heartstopper. Tutaj właśnie nie wiem, czy przypadkiem taki spoiler nie... Nie, to nie jest spoiler. Właśnie, no. W This Winter mamy troszeczkę chyba pierwszy rozdział z... Tak, pierwszy rozdział z This Winter. Soltai, Boże, co ja mówię. A więc tak, Soltai to akurat jest nowelka, ale nie jest ona ani o Niku, ani o Charlim, ani o tym, jak spędzają święta, tylko to jest historia o Tori, o bohaterce, którą bardzo wiele osób lubi, a która nie jest, przynajmniej w pierwszych tomach, nie była tak bardzo, ale to bardzo dorzucana do serii Heartstopper, bo no to się jeszcze głównie opiera o Niku i Charlie, no nie? A Tori też jest bardziej taką skrytą osobą, więc też ciężko powiedzieć, co o niej sądzić. Więc zdaje mi się, że bardzo dobrze, że Alice Oseman zdecydowała się właśnie na taką książkę, na taką odskocznię, ponieważ tutaj widzimy myśli Tori i może tak naprawdę, jak zawsze widzieliśmy ją z perspektywy, albo w większości sytuacji widzieliśmy ją z perspektywy Charliego, to może akurat tutaj zobaczymy, że mimo że się zachowuje tak, to może myśli ma jeszcze całkowicie inne. Więc ja się tego bardzo nie mogę doczekać. I premiera jest 11 stycznia. Znowu, znowu ta piękna data. Dobrze, kolejna książka i tutaj już zostały mi dwie ostatnie. Ale to no spokojnie, bo no co muszki latają, nie wiem skąd są, ale dobrze. Kolejna książka. O no, nie zapisałam sobie daty. Ugh. Ale dobrze, kolejna książka. To jest akurat tutaj kryminał będzie, więc to jest Dom po drugiej stronie jeziora. I już sam tytuł był dla mnie taki okej, ale potem zobaczyłam, jak sobie na chwilę weszłam w tytuł, że jest to pisarz fenomenalnych Przetrwaj noc i Zamknij wszystkie drzwi, chyba tak. Tylko sobie myślałam, dobra, czytamy tytuł, <laughs> czytamy, o czym to jest. I tak mnie to zainteresowało, jakby to strasznie mnie zainteresowało, a ja do kryminałów i do fantastyki po prostu lecę jak muszka do dżemu, naprawdę. Muszka do dżemu? No chyba tak się mówi, no wiecie, o co mi chodzi. I tutaj tak, mamy tutaj historię aktorki, nie pamiętam teraz imienia, nie przypomnę sobie, przepraszam. Ale mamy tutaj historię aktorki, która wyjeżdża od fanów, od mediów, od paparazzi, od wszystkiego, co jest związane z aktorstwem, wyjeżdża do spokojnego domu jej rodziny, jej rodziców. I ona tam przebywa, żyje sobie na spokojnie i obserwuje z drugiego końca jeziora dom pewnego małżeństwa. Nie wiem, czy główny bohater się nazywał ten z tamtego domu Riley? Nie mam Ryle? Nie wiem. Nie wiem, jak ktoś wybaczcie mi. Ale tak, mieszka on ze swoją żoną, mają dobrze, ale nasza główna bohaterka bez przerwy ich obserwuje i widzi, że pewnego razu znika jego żona. I tam było w opisie, więc to nie jest spoiler. Pewnie każdy myśli, że jak skończy się ta historia, ale trzeba pomyśleć jeszcze raz, bo wszystko może zostać No, wyjaśnione całkowicie inaczej i powiem wam tak, że to jest fenomenalne, bo nawet jeśli ja jeszcze nawet nie zaczęłam tej książki, to ja już sobie myślę, jak to się może potoczyć. I to jest bardzo fajne, bo od razu w mojej głowie się pojawia wiele, ale to bardzo wiele zapytań. Czy to się stało, czy to, czy to, czy to, czy to, to. Dosłownie, ja wiem, troszeczkę tak było jak z Mrokiem płytkich kłamstw, że ta książka może mi rozwalić jakby psychikę, ale nie w tym sensie, że tak serio źle, tylko może mi ją rozwalić w tym sensie, że ja bym dosłownie się nie spodziewała tego, a jednak to się stało. Jakby ogólnie ten sam pomysł, była chwilowa przerwa, ponieważ biegłam do sklepu, ale już jestem. Już mówiąc, kończąc, <laughs> ten sam pomysł napisania tego jest moim zdaniem naprawdę niesamowity. I że wszystko nie wskazuje na niego, to to już jest też coś, bo zazwyczaj właśnie w takich rzeczach to zazwyczaj mąż morduje żonę lub podobne, a tutaj nie mogę się tego doczekać po prostu. Po prostu się nie <laughs> mogę doczekać. Dobrze, i ostatnia książka, jaką tutaj mamy, i ja ją wzięłam, tak popatrzyłam sobie, no jakoś okładka mnie nie przyciąga, ale dobra, why not? Zobaczymy, co to jest. I kolejna książka, w której się zakochałam, czyli jest to książka Zwykli Śmiertelnicy. I od razu wam mówię, żebym nie zapomniała, jest to premiera 2 lutego, też cudowna data. Więc tak, Zwykli Śmiertelnicy. Jest to książka o rodzeństwie, teraz sobie nie przypomnę imion, więc za to proszę o wybaczenie. Jest to książka o rodzeństwie, które jest wampirami, którzy sobie żyją jako wampirzy, którzy mają już ponad 100 lat, więc nadal są jeszcze nastolatkami i pewnego razu, przez to, że popełniają okropny błąd, czeka ich coś gorszego niż śmierć, czyli przemienienie w normalnych nastolatków. I wiecie, oni w ogóle, ale to w ogóle nie są zadowoleni, strasznie są z tego powodu naburmuszeni, bardzo im się to nie podoba, ponieważ wiecie, śmiertelnicy, oni zawsze byli przeciwko nim, ale pewnego razu odkrywają, że to hej, to wcale nie jest takie złe, ponieważ nasza główna bohaterka, dziewczyna, poznaje grupę, z którą bardzo się polubiła, a przede wszystkim jednego chłopaka, w którym się zauroczyła. I tak się dzieją dalsze losy. Jak się one potoczą? Nie, nie, ja nie mam pojęcia, więc też na pewno z chęcią wezmę sobie po prostu tą książkę jak najszybciej, bo no To jest fantastyka, więc jak ja już mówiłam, na kryminały i fantastykę lecę jak mucha do dżemu. <laughs> Dobrze, i to by było już na tyle z tymi polecajkami, ale teraz jeszcze szybciutko Wam powiem, co aktualnie czytam. I nie było już nikogo, Agaty Christie ruszyłam od już bardzo dawna, bo tak, 2 dni temu to wzięłam, byłam na stronie 27, a jestem na 78, więc lecę bardzo szybko i bardzo mi przyjemnie to idzie. Patriota z Legendy jeszcze nie skończyłam, ale skończę do końca roku, spokojnie. Jestem na stronie 186. Jakoś na razie nie za bardzo ruszam, bo się bardzo wciągnęłam w Christie, ale na spokojnie to jeszcze w tym roku skończę, więc tak. I dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dajcie znać, czy Wam się podobał. Może któraś z tych premier też Was zainteresowała. Z chęcią mi powiedzcie. I co? Ja się będę z Wami żegnać. Życzę Wam jeszcze szybciutko miłej Wigilii. Wiem, że to będę wrzucała chyba dzień przed Wigilią lub w dzień Wigilii, więc życzę Wam miłej Wigilii. I co? Życzę Wam również miłego dnia bądź nocy. Trzymajcie się. Cześć!